Witam ponownie. I jak dzisiaj samopoczucie? W dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć kwestię moich dzieci. Mam dwójkę dzieci, starszego syna i młodszą córkę. Na szczęście po rozwodzie mam nieograniczony dostęp do nich. W związku z tym staram się spędzać z nimi jak najwięcej czasu. Z mojego miejsca zamieszkania do miejsca zamieszkania moich dzieci jest kilka kilometrów. I jeżeli pogoda mi na to pozwala i mam wystarczającą ilość czasu, to podróżuję do nich rowerem. Jeżeli się z nimi spotykam, to staram się spędzać aktywnie z nimi czas. Więcej słucham niż mówię. I wydaje mi się, że w tej sytuacji mamy bardzo dobre dwa rozwiązania. Po pierwsze, to spędzanie z dziećmi jak największej ilości czasu. Teraz doceniam to mocniej niż przed rozwodem. I dodatkowo podróżowanie rowerem. Przez podróżowanie rowerem wydaje mi się, że tworzył mi się nawyk. Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać. W związku z tym poprawia mi się samopoczucie. Spróbuj ty, może też się uda. Do następnego filmiku.